Cześć, witajcie na kanale Fachowiec T V. Dosyć już zakupów, dosyć testów, czas wziąć się do pracy. Także w dzisiejszym odcinku fachowiec zostanie budowlańcem, a bohaterem tego odcinka jest tynk mozaikowy. Wiecie, to są te takie kuleczki, które zazwyczaj znajdziecie na cokołach budynków, czyli na tej najniższej ścianie od powiedzmy poziomu ziemi do e, poziomu podłogi każdego budynku. Tynk, który jest bardzo wytrzymały, no dlatego stosuje się go właśnie na cokołach. Tynk, który jest bardzo ładny, no bo możecie go zamówić w dowolnym kolorze, te kuleczki dowolnie wymieszane. No nie jest tani, dlatego pewnie stosuje się go głównie na cokołach, a nie na całych ścianach mm, zewnętrznych. Ale wielką zaletą tego tynku jest to, że praktycznie każdy jest w stanie go położyć. I o ile do każdego innego typu tynku no potrzeba troszkę doświadczenia, troszkę wprawy, żeby to ładnie wyglądało, no to do tynku mozaikowego nie potrzeba, każdy go położy. Jedynie na co trzeba uważać, to przygotowanie podłoża, a, ale jeżeli go stosujecie właśnie na cokole, gdzie macie styropian, płasko, ładnie, no to tylko podkład w kolorze, tynk i po zabawie. Natomiast fachowiec będzie miał tutaj nieco więcej pracy, bo chcę go położyć tutaj dookoła tarasu. Wcześniej była tu deska włóknocementowa i o ile ta deska świetnie sprawdziła się na właśnie cokołach czy na ścianach budynku, o tyle tutaj wokół tarasu, no to jest w stanie agonalnym. Nie wiem, czy to przez spływającą wodę z tego tarasu, czy też przez to, że naciąga tą wodę z tego betonu. No nieistotne w każdym razie, nie nadaje się do niczego. Stąd też pomysł właśnie na ten tynk. Tynk jest bardzo odporny mechanicznie. Także plan na dziś, no i nie tylko dziś, no to właśnie demontaż tej deski. Później sobie fachowiec to zagruntuje, wyrówna to jakąś masą wyrównującą, no bo tutaj nie ma idealnie płaskiej powierzchni. Tu jest beton, tu są bloczki betonowe, no więc są tutaj jakieś e, przerwy, jakieś szpary, jakieś odłupania i tak dalej. Także trzeba to sobie wyrównać, bo tak jak mówiłem, najważniejsze dla tego tynku jest przygotowanie podłoża. Także jak to sobie wyrównamy, no to dopiero wówczas ten właściwy, właściwy etap prac, czyli podkład. Tutaj pamiętajcie o tym, żeby był naprawdę w kolorze, no bo ten tynk mozaikowy jest cienkowarstwowy i czasem może się zdarzać, że będzie przebijało. Jeżeli <laughs> kolor nie będzie pod tym odpowiedni, no to będzie to widać.
Także jeżeli kładziecie sobie na nowych ścianach eleganckich, to tylko podkład i to. Jeżeli macie jakąś starą, no to trzeba to ładnie sobie wyrównać, coś zadziałać, żeby ta powierzchnia naprawdę była gładka, wytrzymała, nie sypiąca się. Działamy. Oczywiście fachowiec, montując te deski, poszedł po najniższej linii oporu, czyli zastosował kołki szybkiego montażu wbijane, także nie ma opcji, żeby je wykręcić. Wszystko trzeba będzie zrywać i użyć bożki. Jak zwykle tak się kończy najniższa linia oporu. Najgorsze za fachowcem, czyli <laughs> demontaż i sprzątanie. Teraz czas na grunt. Grunt jakikolwiek, no nieistotne. Fachowiec zawsze woli pędzel niż wałek. Niektórzy gruntują wałkiem, ale ja wolę pędzel, dlatego że jak są jakieś większe dziury, no to pędzlem zawsze coś tam majźniemy. Wałek to płaska powierzchnia, przejedzie po wierzchu i nic więcej. Także ja używam pędzelka, ale co kto lubi. Zagruntujemy, a później będziemy brali się za tą masę wyrównującą. Nie ma co żałować. Lepiej za dużo niż za mało, żeby nie było tutaj nic luźnego. Dalej jedziemy z zaprawą wyrównującą. Nie jest to absolutnie żadna reklama, po prostu taka była w obi. Do wewnątrz i na zewnątrz, do wypełniania ubytków. Mrozoodporna i wodoodporna na ściany i podłogi. Grubość warstwy od dwóch do pięćdziesięciu milimetrów. Mam nadzieję, że za chwilę słońce zajdzie, no bo w słońcu takie prace to nie warto, może się odparzyć. Także lepiej tego nie robić w pełnym słońcu. Ale tutaj zachmurzenie idzie.
Także powinno być ok. Sypiemy, mieszamy i wyrównamy sobie te nasze ściany tarasu. Konsystencja wydaje się być ok. No nie spływa, bo powinno nam to, to siedzieć w tych dziurach wszystkich. Jeszcze przy okazji fachowiec znalazł po obróbce drzwi jakieś narożniki. To tu sobie wyprowadzimy i od tego zaczniemy. Będzie ładniej.
What the fuck was that?
Dziury już pozatykane. Tam, gdzie jeszcze coś wystawało, to fachowiec sobie to zeszlifował siatką do gipsu. Tak też można. Można też przejechać sobie drugą warstwę, zrobić to dokładniej. Efekt pewnie byłby dużo lepszy, natomiast wydaje mi się, że efekt jest wystarczający, żeby przejść w końcu do sedna tego odcinka, czyli do tego tynku mineralnego, a w zasadzie najpierw do podkładu pod tynk szybko schnący, no taki szybko schnący, że trzeba czekać minimum dobę, zanim zaczniemy kłaść tynk. Dlatego dzisiaj fachowiec w piątek po południu jeszcze sobie tym przemaluje, żeby w sobotę móc przystąpić do tej właściwej pracy, bo tak to by tam to nie wyschło. Ale co do samego podkładu, to zanim zaczniemy, to tam sobie fachowiec kawałek okleił, bo nie chce ubrudzić ściany, natomiast tu mi nie zależy, bo jest kostka brukowa, która i tak będzie wymieniana. Tutaj jest beton, więc bez znaczenia. Natomiast jeżeli tu macie kostkę brukową, która ma pozostać w stanie idealnym, to absolutnie zabezpieczcie sobie wszystko, co można, kartonami, foliami czy czymkolwiek, bo jak ten podkład, który jest w kolorze, tak jak mówiłem, każdy podkład pod tynk mineralny jest w kolorze i to Wam powiedzą, jaki, pod jaki kolor jest w sklepie. Zresztą tam zawsze są przypisane jakieś numery, że pod taki numer tynku taki podkład. No wiadomo, że jak jest przewaga brązowych kulek, tak jak u fachowca, no to będzie brązowy podkład. Jeżeli przewaga czarnych kulek, no to czarny podkład. To jest oczywiste.
Natomiast yy, oczywiste jest to, że jeżeli ten podkład chlapnie Wam na kostkę brukową, no to już tego nie usuniecie, jeżeli ją się wchłonie. Dlatego naprawdę yy, pamiętajcie, żeby sobie przygotować to całe stanowisko pracy, że tak powiem. Taśma wokół okien i najlepiej kilka warstw dookoła, wokół drzwi to samo. Lepiej teraz zabezpieczyć niż później to na siłę szorować. A tak to na końcu zerwiecie taśmę, macie idealnie linie proste i tak dalej. Także bardzo istotne sobie tu zabezpieczyć te podłoże, okna, drzwi, wszystkie elementy, które są w innym kolorze i mają być w innym kolorze. Także to bardzo istotne. Sam podkład, tak jak mówiłem, grunt ja zawsze kładę pędzlem. Niektórzy używają wałków. Przystępujemy do kładzenia podkładu, który oczywiście najpierw musimy wymieszać. No, można ręcznie, można yy, albo mieszadłem, albo wiertarką na jakichś niskich obrotach lub też bardzo niskich, <laughs> żeby zaraz wszystkiego nie wychlapać. Jak umieszamy, to malujemy. I to będzie cała robota na dzisiejsze popołudnie, a jutro będziemy już kładli ten tynk mozaikowy. Konsystencja tego nie jest całkiem płynna, więc jakieś tam mniejsze niedoskonałości też nam to wygładzi. Natomiast jeżeli to jest kolor brązowy, fachowiec zawsze miał z tym problem.
What the fuck?
Aż sobie sprawdzę. Podkład pod tynk. Kolor brąz. Ok. Nie będę w tym dyskutował. No i tak dookoła cały taras. Jutro przystąpimy w końcu do tego tynkowania.
Kolejny dzień, nasz podkład już suchy. Takie coś jakby z piaskiem, dosyć chropowate. No właśnie po to, żeby ten nasz tynk dobrze się tego trzymał. No to stosuje się pod tynki właśnie mozaikowe. Taki, taki specyficzny grunt, specyficzny podkład właśnie z takim piaseczkiem, a nie taką zwykłą wodę, e, która tylko zmniejsza nasiąkliwość tej powierzchni, a nie powoduje tej właśnie chropowatości. Dobra, to mamy skończone. Brązowe nie jest, <laughs> ale to nieistotne. Nałożymy sobie te kuleczki, które fachowiec tutaj kupił, brązowe, tynk. Tutaj bardzo istotne, trzeba to bardzo dobrze wymieszać, także no najlepiej jakimś mieszadłem. No jeżeli nie mamy, no to wiertarką, jakieś wolne obroty. A czym nakładamy? Tylko i wyłącznie pacą metalową. Nie da się tego zrobić niczym innym, o tym byś, byście się przekonali, gdybyście próbowali. Styropian jest zdecydowanie za miękki, do plastika to się za mocno klei. Także musi być paca z metalu. Ja używam do tego jeszcze takiej szpachlówki, niektórzy e, takiej małej kielni, no ale to już tacy, co mają nieco wprawy. Na tej kostce na pewno podłóżcie sobie jakieś kartony, bo to jest dosyć płynne i <laughs> gwarantuję, że będzie Wam to co chwilę spadało na ziemię, także fajnie sobie tutaj czymś zabezpieczyć. Jak spadnie na to, to nawet z tego możecie zebrać i kłaść dalej. No jak na kostkę, to już nie, bo jakieś tam pyły, piaski i tak dalej. Dobra, dość gadania. Mieszamy i działamy. Umyłem sobie od razu to mieszadło. I jak tynkujemy? No banalnie prosto. Nakładamy sobie po prostu na tą naszą pacę. Tak jak mówię, jest to dość płynne, więc spada to dość często. Mocno wciskamy.
To kładziemy na grubość tego ziarna, czyli no nie wiem, na oko patrząc z dwa milimetry, jeden, dwa. Zasada oczywiście, tak jak przy większości prac budowlanych, mokre na mokre. No ja tak troszkę zaczynam <laughs> z nieodpowiedniej strony, no to dlatego, żebyście coś widzieli. Mocno wciskamy. Tutaj pojawia się takie mleczko. Ono, gdy jest nieco zimniej, bo dzisiaj no dwadzieścia trzy stopnie chyba, no to pojawia się nieco później, dopiero tam po chwili. Natomiast jak jest tak ciepło, to mleczko od razu pojawia się. Tym się kompletnie nie przejmujcie, że tutaj jest to białe, to <laughs> zrobi się brązowe. Trzeba po prostu troszkę odczekać, jak to zwiąże. To mleczko jest rzeczą zupełnie naturalną. Tu będzie oczywiście u fachowca problem, bo tu mnie nic u góry nie ogranicza. Widziałem gdzieś, gdzieś fachowcy robili, że przykładał sobie to tak, no i zaciągał w ten sposób. Jest to jakieś rozwiązanie. Aczkolwiek, tak jak mówię, mi tutaj nie zależy, to wszystko u góry będzie robione od nowa. I to w zasadzie wszystko. Tak już wy- wygląda gotowy tynk. To jak wyschnie, będzie wyglądało tak, jak wyglądać powinno, tak jak widzieliście to w sklepie. Czyli zniknie to mleczko, będzie to jednolita powierzchnia. I tyle gadania. Trzeba objechać cały taras.
Dojechaliśmy do taśmy. Zalecają, aby usuwać takie taśmy dopiero gdy tynk wyschnie. Natomiast fachowiec zaleca, że jeżeli macie najtańszą taśmę ze sklepu budowlanego, to usunąć ją, że tak powiem, na mokro, no bo macie wtedy ładne odcięcie i po kłopocie. Natomiast gdyby to zaschło, to na koń-, na końcu, na końcu kończy się to skrobaniem. Także jeżeli macie taśmy byle jakie, to usuwacie natychmiast po położeniu tynku na mokro. Elegancka linia. Tyle. Jak widzicie, dosyć szybko to wysycha. Tam zaczyna być już brązowe, czyli takie jak być miało. Tutaj schody, więc jedziemy troszkę w inny sposób. Ale cała sztuka, tak jak mówię, polega na tym, że trzeba troszkę przydusić. I to wszystko. Fachowiec nie ma w tym wprawy. Kładł to jakieś dziesięć lat temu raz w życiu. To jest moje drugie podejście. A jestem pewien, że będzie to dobrze wyglądało. Tynk już położony, ładnie sobie schnie. Rano już będzie całkowicie brązowy, czyli taki, jaki fachowiec sobie wymarzył. A już dziś możemy śmiało powiedzieć, robota wykonana. Tak jak widzieliście, samo położenie tynku to jest moment. Każdy sobie z tym poradzi. To jest właściwie najłatwiejszy etap tych wszystkich prac. Dużo więcej czasu i energii zużyjecie na przygotowanie tego podłoża niż na samo kładzenie tego tynku. Efekt, no widzicie za mną, było tak.
A jest tak, wydaje mi się, że było warto, dlatego polecam, jeżeli chcecie coś zabezpieczyć albo e, coś ma ładnie wyglądać, no to takie tynki mozaikowe jak najbardziej się do tego nadają. No i każdy w zasadzie je położy, dlatego warto. Tyle na dziś. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, jak zawsze będę wdzięczny za lajka, subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć!